Cześć kochani, witam Was w ósmym odcinku z otwierania kalendarzy adwentowych i zaczniemy sobie od Horse Clubu. Dostaliśmy uprząż i tak to wygląda po zamontowaniu. Wiem, że na razie to dziwnie wygląda, bo nie dostaliśmy ogłowia, ale myślę, że w miarę dobrze to umieściłam. No później będę jeszcze poprawiać, jak dojdzie ogłowie, ale według instrukcji tak to ma wyglądać, że właśnie ta część czerwona wchodzi tutaj przez dziurkę, tam przez drugą. Później oczywiście będzie ogłowie i będę mogła te właśnie wodze, powiedzmy, przymocować, czy lonże. W sumie nie wiem, jak to nazwać w przypadku zaprzęgu. I jeśli chodzi o tego konia, to trochę ciężko mi było zapiąć popręg. Niby to jest na tego konia, ale jakby taki za gruby był. No nie wiem. Trochę to było dziwne, ale jakoś tam weszło. A teraz Farm World. Dzisiaj w okienku klasyczne zielone jabłuszka. One zawsze się pojawiają w kalendarzach, tak samo jak marchewki, więc nie jest to żadne <laughs> zaskoczenie. Tym razem mamy zielone, ale czasem dają też czerwone. Chociaż podejrzewam, że tutaj będzie jeden rodzaj i dostaniemy później marchewki. To będzie wszystko w dzisiejszym odcinku. Dziękuję Wam za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał razem z dzwoneczkiem, aby nie przegapić kolejnych odcinków. Następny już jutro i pamiętajcie o podbiciu tego filmu. Pa, pa!